W jaki sposób, przepraszam, mówimy o decyzji, chciałbym, żeby to wyraźnie wybrzmiało, bo kiedy ja czytam dokumenty na ten temat i nawet publikacje prasowe, to się to do dzisiaj wydaje niebywałe. W wyniku porozumienia dwóch y, premierów, czy prezydenta i premiera, wówczas akurat to już premierem był y, Władimir Putin, spółka, która przynosiła kilkaset milionów złotych zysku rocznie, sama ograniczyła swoje zyski do poziomu dwudziestu pięciu milionów i co, i nie mogła zarabiać więcej?
W latach dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym, kiedy Rosjanie przerwali dostawy gazu ziemnego realizowane w ramach kontraktu z tak zwaną spółką RosUkrEnergo, to był kontrakt na przesył dwa przecinek trzy miliardy metrów sześciennych gazu, który miał być realizowany do czasu uruchomienia gazoportu w Świnoujściu, rozpoczął się spór o tak zwane taryfy, czyli właśnie o koszty przesyłu gazu do Niemiec i innych państw członkowskich Unii Europejskiej przez terytorium Polskie. No, zawsze w interesie państwa, które tak jak Polska powinna korzystać z renty geograficznej, jest to, żeby stawki przesyłowe gazu były jak najwyższe po to, żeby pieniądze płynęły do Polaków, do polskiego narodu, żeby polska gospodarka zyskiwała. I co zrobił Donald Tusk? Donald Tusk z Waldemarem Pawlakiem, dając zielone światło na podpisanie niekorzystnej umowy gazowej z Rosją w październiku dwa tysiące dziesiątego roku, zgodzili się na tak zwany biurokratyczny, urzędniczy limit zysku netto tej spółki Europolgaz, a więc właściciela gazociągu jamalskiego na terytorium Polski, do dwudziestu jeden milionów złotych. Czyli wszystkie taryfy musiały być tak ustalane.
Limit zysku? Znaczy można było zarabiać więcej, a ustalono, tak. że limit zysku jest taki i nie można zarabiać więcej,
Nie można było zarobić więcej niż dwadzieścia jeden milionów złotych. Nie można było zarobić więcej niż dwadzieścia jeden milionów złotych, czyli spółka, która zarabiała w dwa tysiące piątym, szóstym roku kilkaset milionów złotych, mogła zarobić od umowy gazowej maksymalnie dwadzieścia jeden przecinek jeden milionów złotych.
bo?
Co to oznacza?
To jaki Polska miała w tym interes?
To oznacza takim prostym językiem, że Polska pozbawiła się... No, Polska nie miała żadnego interesu, to był interes niemiecki, bo tym, tą decyzją Donald Tusk subsydiował, a więc dotował cenę gazu dla Niemiec. Powodował, że Niemcy mieli tańszy gaz. Dlatego jeżeli Polska rezygnowała z dochodów za przesył gazu rosyjskiego do Niemiec, bo Donald Tusk uznał, że trzeba Niemcom przesyłać rosyjski gaz od Putina za darmo i Polska na tym nic nie może zarabiać, no to to jest właśnie jeden z tych przedmiotów, które powinny być wyjaśnione przez Komisję do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich.